N T! Od groma fajerwerków. Mogą też robić za napęd. Buty szybkości. Diamentowa zbroja cała. I ostra broń biała. Nie ma opcji, że nie dotrzemy do leśnego dworu.
Wow.
Żeś ułożył jak w hurtowni.
Niczego nie dotykać. To jest moja ukochana kolekcja.
Co to za śmieć?
To cenna enderperła. Gdzie rzucisz, tam cię przeniesie.
Akurat.
Nie!
A, o, o, stary.
Jak on?
I miałem taką tylko jedną. Żadna strata. Prawie zginąłem, lejąc się o nią z Endermanem. No nic, chodźcie. To jest stół rzemieślniczy i działa on tak. Układacie różne różności, rzeczy, surowce i walicie!